Dzień dobry, witam Państwa. Wtorkowy handel w Stanach Zjednoczonych przyniósł nam pogłębienie spadków na rynku euro-dolara. Kiepski nastrój wśród inwestorów z Wall Street zwiększył poziom awersji do ryzyka, co nie służyło notowaniom wspólnej waluty. Dziś o poranku kurs głównej pary walutowej oscyluje na nieco wyższych poziomach, bowiem strona popytowa wykorzystała do próby odbicia bliskość dolnej linii kanału wzrostowego. Na krajowym rynku walutowym wczorajsze popołudnie przyniosło deprecjację rodzimej waluty. Złoty szczególnie obstawiał się względem amerykańskiego dolara. Po przebiciu poziomu 3,15 nastąpiło sforsowanie wartości 3,16, gdzie przebiegała linia trendu spadkowego zapoczątkowana w końcówce września. W przypadku pary euro-PLN mogliśmy obserwować więcej spokoju. Kurs oscylował w okolicach wartości 4,07, 4,08. Dziś o poranku notowania pary USD-PLN oscylują w okolicach wartości 3,1650, natomiast pary euro-PLN w okolicach wartości 4,0750. Dzisiejsze kalendarium makroekonomiczne, podobnie jak wczorajsze, nie zawiera żadnych istotnych publikacji makroekonomicznych, dlatego też uwagę inwestorów w głównej mierze będzie przyciągały bieżące informacje, w tym dzisiejsza aukcja włoskich bondów skarbowych o wartości 11 miliardów euro. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.